Partnerem odcinka jest wydawnictwo Insignis.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
To, że dzisiaj technologia zapiernicza jak stolec po kichach, jak przesadzimy z ogórkami i mlekiem, nie znaczy, że zawsze tak było. W szeroko pojętej starożytności czasem do przełomowych idei, konceptów dochodzono długimi wiekami, ale koniec końców nasi dalecy przodkowie w końcu wpadali na pomysły, które zmieniały losy całej cywilizacji. I właśnie o takich wielkich odkryciach starożytności dziś Wam opowiemy. Czym mogą się pochwalić Polacy, jeśli chodzi o wynalezienie koła, albo w czym po raz kolejny Chińczycy okazali się sprytniejsi od Europejczyków. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Aż się prosi, żeby dzisiejszą wyliczankę zacząć od pisma i matematyki, ale to jest taki banał, że nawet w szkole o tym uczą, co jest dla nas znakomitym pretekstem, żeby przejść do innych wielkich osiągnięć starożytnych, które pchnęły naszą cywilizację do przodu, często w połączeniu z nabytą umiejętnością liczenia. Przykład, a proszę uprzejmie, nawadnianie, które wiąże się ze zmianą lifestyle'u naszych przodków na osiadły. Wcześniej, jak polowanie w jakimś miejscu nie szło, no to można się było przenieść kawałek dalej i w końcu zawsze się jakieś żarcie znalazło. Ale po zmianie trybu życia na żywot osiadły, jak pola nie obrodziły w danym sezonie, no to po prostu zaczynał się głód. A zatem żyzne pola były po prostu kwestią życia lub śmierci. I wobec tej dość potężnej presji nasi dawni przodkowie zaczęli kombinować, jak tutaj przymusić naturę do nawadniania swoich pól. Wybitny poziom w tej kwestii osiągnęli Egipcjanie, tylko zaraz po co, skoro im Nil sam z siebie regularnie wylewał na pola? Wylewał, ale wcale nie tak szeroko i regularnie, żeby można było tam ze spokojem prowadzić rolnictwo. Co z tego, że Nil wylewał i przy okazji nawoził pola, skoro potrafił czasem wylać na przykład tydzień przed zbiorami i wszystkie plony szły na zmarnowanie szły. Wylewy Nilu to po prostu były powodzie i jak na powodzie przystało, zalewały nie tylko pola, ale też i gospodarstwa. No i Egipcjanie mogliby się w zasadzie załamać, ale zamiast tego postanowili wziąć się do roboty. Najpierw zaczęli we własnym zakresie usypywać groble, ale dość szybko regulacją Nilu zajęło się państwo. Faraonowie rozumieli, jakie to istotne.
Nie tylko na czasy suszy zaczęli tworzyć rezerwowe zbiorniki z wodą odprowadzoną z rzeki, ale co jeszcze ważniejsze, kopali, choć oczywiście nie sami, kanały, którymi płynęła woda z Nilu, często do gospodarstw odległych o naprawdę kawał drogi. I w związku z tym, po pierwsze, zrobiło się o wiele więcej żyznej ziemi, a nie tylko ten wąski pasek zależny od wylewów Nilu, w związku z czym można było robić więcej jedzenia, a po drugie, woda płynąca takim czasem kilkukilometrowym kanałem była o wiele łatwiejsza do opanowania niż potworny żywioł, jakim był wylewający Nil. Egipcjanie z biegiem wieków jeszcze udoskonalali swoje kanały, ale oczywiście to nie tak, że wyłącznie oni wpadli na to, że irygacja, czyli właśnie nawadnianie, całkiem nieźle sprawdza się w rolnictwie. No nie, podobne systemy powstawały też w Andach, w Mezopotamii. To jeden z tych procesów, który naturalnie rozwijał się w różnych cywilizacjach, ale oczywiście, że najlepiej poszło Chińczykom. Przy ich podejściu do transportowania wody miękną nawet kochane przez nas w Europie rzymskie akwedukty. Czemu? Bo w tym samym czasie Chińczycy mieli już ogarnięte pompy. Były napędzane siłą zwierząt. Woda pobierana za ich pomocą ze źródeł na poziomie morza była, jak to w pompach, pompowana do miejsc położonych wyżej, z których już sobie spływała dzięki grawitacji do miejsc wskazanych przez zarządcę. A my się tu ekscytujemy, że byliśmy w stanie w Europie ogarnąć tylko ten ostatni element całego tego procesu. Niemniej jednak Chiny i Egipt dokonały rzeczy niesamowitych już w starożytności, jeśli chodzi o naginanie natury do swoich potrzeb, ale to absolutnie nie znaczy, że się od niej totalnie uniezależniły. W naszych czasach są wręcz bardziej zależne od wody niż kiedykolwiek wcześniej. To w dużym stopniu dlatego Chinom tak zależy, żeby trzymać łapy na Tybecie, nie bez powodu nazywanym azjatycką wieżą ciśnień. Woda z Tybetu nawadnia szereg okolicznych krajów, a bez niej ogromne tereny rolne w Chinach byłyby nie do użytku w ciągu roku. Z kolei Egipcjan absolutnie przeraża perspektywa powstającej na Dolnym Nilu tamy. Budują ją Etiopczycy, żeby robić prąd, natomiast grozi to głodem milionów Egipcjan. Skoro już jesteśmy przy głodzie, to zawsze spoko pomysłem jest mieć trochę zakonserwowanego jedzenia na czarną godzinę, które to konserwowanie swoją drogą też wymyślono już bardzo, bardzo dawno temu i moglibyśmy się cofnąć do epoki kamienia, kiedy ludzie nauczyli się krzesać ogień, ale nawet wcześniej, kiedy bezcenny ogień trzeba było albo zdobyć od innego plemienia, albo czekać na naturalny pożar, ludzie zorientowali się, że jedzenie poddane działaniu ciepła wolniej się psuje. Zaczęto więc umieszczać żarcie w okolicach ognia, A jeszcze lepiej coś podwędzić. Kolejnym przełomem było odkrycie, zapewne przypadkiem, że mięcho wiszące długo w mocno zadymionym pomieszczeniu nie tylko wolniej się psuje, ale też lepiej smakuje i to jest fakt. Proszę tutaj ze mną nie dyskutować w kwestii tego, czy wędzone jedzenie jest smaczniejsze, czy nie. Bo ja też mam swoje granice cierpliwości. W każdym razie, wracając do tego, że zapewne stało się to przypadkiem, no to też nie czarujmy się, większość pomieszczeń wtedy była mocno zadymiona, bo po prostu nie było dobrej wentylacji, więc odkrycie uroków wędzenia było tylko kwestią czasu. Nie żebym się tutaj jakoś publicznie przechwalał znajomościami, ale mam znajomego, który ma wędzarnię, taką małą, przydomową, i twierdzi on, że bardzo ciężko jest uwędzić coś kompletnie na trzeźwo, bo jest to proces mało porywający, za to dosyć długi i czymś trzeba czas zająć. Muszę z nim poważnie porozmawiać chyba swoją drogą. Tak czy inaczej, racja, jest to proces dość upierdliwy i wiedzieli o tym już dawno temu nasi przodkowie. Na szczęście w pewnym momencie stworzyli absolutnie przełomową alternatywę dla wędzenia. Chodzi o solenie, które stało się dominującą metodą konserwowania żywności aż do XVIII wieku, zwłaszcza w wojsku. Solenie jest tak skuteczne, bo obniża zawartość wody w jedzeniu. Wody niezbędnej do rozwoju mikroorganizmów, za sprawą których żarcie gnije. Dzięki swoim ekstra właściwościom konserwującym sól swojego czasu była nie tylko jednym z najbardziej pożądanych surowców, ale wręcz walutą. Niektórzy twierdzą, że łacińskie słowo salario oznaczające wypłatę, od niego zresztą mamy angielskie salary, pochodzi właśnie od soli, w której często się rozliczano. No dobra, ale jak potem zjeść takie osolone jedzenie? W starożytnej Grecji proponowano na przykład zakonserwowane w ten sposób ryby odsalać, gotując je w mleku. Inne metody konserwowania też wymyślono już dawno. Marynowanie, które niektórym bardziej kojarzy się z przetworami od babci, a innym z wyżerą na grillu, znali już starożytni Rzymianie, którzy swoje mięcho traktowali mieszanką octu, miodu i musztardy. I aż mi się zrobiło przykro, bo nagrywamy to w październiku, więc do grillowej pogody jest jeszcze w najlepszym wypadku pół roku. No, idzie zima, ale i zima może służyć konserwowaniu, o czym też wiedziano już dawno. Najbardziej popularną metodą konserwacji żywności jest obecnie chłodzenie. Ludy żyjące na śnieżnych terenach od dawna wiedziały, że ryby można zamrażać, lecz dopiero gdy amerykański odkrywca Eli Evans wynalazł lodówkę, każdy mógł poczuć się we własnej kuchni trochę jak Inuita. Dziś przedłużamy trwałość żywności, zabijając zarazki na różne sposoby. Mamy produkty głęboko mrożone, tę metodę upowszechniła Clarence Birdseye, pakowane próżniowo, a nawet poddawane działaniu promieniowania jonizującego.
Zakładając, bo czasy niepewne, że przetrwamy zimę, to przyjdzie w końcu czas udać się na grilla, ale na miejsce tej wyżery, a podobno czasem nawet i picia, wiele osób nie trafiłoby zapewne, gdyby nie nawigacja, którą też wymyślono już w starożytności. Skupimy się na nawigacji morskiej w tym przypadku. Długo pływano wzdłuż linii brzegowej, tak było najbezpieczniej, no ale nie zawsze się tak dało. Cóż wtedy, skoro na wynalezienie w miarę precyzyjnych przyrządów nawigacyjnych trzeba było jeszcze poczekać w najlepszym wypadku kilkaset lat? Nasi dawni przodkowie patrzyli w niebo, ale nie prosząc siłę wyższą o łaskę, tylko chodzi o astronawigację. Na jakich gwiazdach przez tysiąclecia najmocniej polegali nasi dawni przodkowie? No przede wszystkim na Słońcu. Wiadomo, że obserwując je, można dość dobrze oszacować, gdzie jest północ, a gdzie południe. No okej, a co w nocy? Ktoś już dawno temu wpadł na to, że w tym celu dobrze jest wypatrywać gwiazdy polarnej. Ciężej było z określeniem długości geograficznej, a to dlatego, że trzeba było obserwować te same gwiazdy codziennie o tej samej porze, co nie brzmi tak strasznie do momentu, jak zdamy sobie sprawę z tego, że nie było wtedy zegarków. Starożytni podróżnicy zorientowali się też, że jest kilka kwestii zmiennych, na które warto zwrócić uwagę. Na przykład to, że konstelacje poruszają się po niebie, choć pewnie nie zdawali sobie sprawy z tego, że wiąże się to z ruchem obrotowym Ziemi. Inną kwestią, na którą zwrócili uwagę, kwestią zmienną, choć brzmi to jak banał, jest to, że zrozumieli, iż oni też są cały czas w ruchu na tym swoim statku. Warto też zwrócić uwagę na to, że zwrócili ci starożytni podróżnicy uwagę też na kwestie stałe, czyli odległość gwiazd między sobą i horyzontem. I na tej podstawie, jeśli niebo było czyste, można było z grubsza ocenić, czy zmierza się w założonym kierunku, chociaż prawda taka, że nigdzie by nie dopłynęli starożytni żeglarze, gdyby nie jeden z najważniejszych wynalazków starożytności. Żagiel. Czy wymyślili go Egipcjanie? Pewności nie mamy, natomiast oni jako pierwsi zaczęli uprawiać żeglugę z grubej rury. Jak wiadomo, osią transportu w Egipcie był Nil, po którym śmigały właśnie żaglowce, no bo nie można było polegać wyłącznie na nurcie rzeki, który czasem potrafił być naprawdę niemrawy i podróż trwałaby naprawdę długo, dużo dłużej niż powinna. Co gorsza, czasem trzeba było też popłynąć pod prąd, a wioślarze mają swoje limity energii, jak mocno by się ich batem po plecach nie smagało. Stworzono więc żaglowce i często to były naprawdę duże statki handlowe. Było tylko kwestią czasu, jak Egipcjanie zaczną śmigać po morzach i tak faktycznie się stało. Przez Morze Śródziemne dotarli do Fenicjan, przez Morze Czerwone do krainy Punt, czyli dzisiejszej Etiopii lub Somalii. Stamtąd sprowadzano złoto, kość słoniową, pachnidła, no i bez tych żaglowców nie byłoby też raczej opcji stworzenia wielkich piramid.
No, nie do końca. Nie, nie będziemy się nawet zbliżać do tej teorii spiskowej, a na pewno nie dziś. Wracając do tematu, to żagiel był prawdziwą rewolucją, jeśli chodzi o transport wodny, a taką samą rewolucją, jeśli chodzi o transport lądowy, było koło. Wynalezienie koła, w sensie, wiecie, takiego uwozu, karety, rydwanu, samochodu, a nie tej figury geometrycznej. Tak czy inaczej, to jest doprawdy niesamowite, że ludzie wpadli na to tak późno, bo podpowiedzi w przyrodzie były wszędzie dookoła. Księżyc w pełni, słońce zawsze, żuczki toczące kulki z kupy, ścinki pni drzew, ale dopiero jakieś 5,5 tysiąca lat temu zorientowano się, że koło może być całkiem przydatne w transporcie, jeśli takie koła umieści się na osi, czyli na tej takiej belce między kołami. Błagam, nie wdawajmy się w szczegóły. Bo najważniejsze dla nas jest to, że ta idea zapoczątkowała istnienie transportu kołowego, który odmienił podróżowanie, handel, rolnictwo, wojsko. Odmienił wszystko. Ale to zaraz, to wcześniej nie transportowano ciężkich rzeczy na lądzie. Transportowano, ale dość topornymi sposobami, na przykład takim. Przed wynalezieniem koła ciężkie ładunki transportowano w ten sposób, że umieszczano je na jakimś walcu, na przykład na kłodzie drewna i przeciągano. Co prawda kłoda co jakiś czas wyślizgiwała się spod ładunku, musiano też przekładać ją z tyłu do przodu, co wymagało wysiłku, lecz przynajmniej można było w ten sposób wznosić kamienne kręgi. Komu zawdzięczamy ten epokowy wynalazek? No z tego co wiemy, to w Mezopotamii powstało najwcześniej, ale koło to jeden z tych zagadkowych przypadków starożytności, kiedy coś pojawia się w różnych miejscach na świecie w podobnym czasie. To nie jest jeden z tych przypadków, jak jedna cywilizacja wyprzedza inną o 1000 lat. No nie tym razem Chińczycy, ale gdybyśmy już na siłę mieli szukać taniej sensacji i przyjęli po prostu absurdalną tezę, że koło wymyślono tam, gdzie znaleźliśmy jego najstarsze przedstawienie, to moglibyśmy od bidy stwierdzić, że koło wymyślili Polacy. Tylko błagam, pamiętajcie, że to zdanie przed chwilą padło totalnie na żarty, co jednak nie zmienia faktu, że jedno z najstarszych przedstawień wozu kołowego z kołami na osiach i z dyszlem nawet znajdziemy na wazie odkrytej w 1976 roku na terenie osady w Bronocicach. Powstała jakieś 3,5 tysiąca lat przed naszą erą i wielu naukowców uważa, że to jest najstarsze przedstawienie pojazdu kołowego w dziejach. Przy czym, jeszcze raz, to nie znaczy, że Polacy wymyślili koło. Odkryto nie ten wóz z kołami, tylko rysunek, a ludzie mieszkający tam w czasach neolitu tyle mieli wspólnego z Polakami, co Koń z budyniem. O ile po świecie na szczęście nie lata mit, że Polacy wymyślili koło, to można się natknąć na inny. Mianowicie, że przed przybyciem w tamte strony Europejczyków rdzenna ludność Ameryki nie znała kompletnie konceptu koła. To nieprawda. Archeolodzy znaleźli choćby zabawki, takie dla dzieci z kółkami, tylko po prostu dorośli nie używali koła w transporcie, bo nie było dużych zwierząt pociągowych typu wół albo koń, a ludzi najwyraźniej nie planowali zaprzęgać, więc koło zostało w zabawkach, a no i w garncarstwie. Przez tysiąclecia koło się zmieniało. Oczywiście nie chodzi, że tak to ujmę, o jego zewnętrzną stronę, tylko zaczęto odchodzić od kół pełnych w stronę kół szprychowych. Komu zawdzięczamy ten historyczny tuning? W wojsku. Plan był taki, żeby dzięki tej zmianie wozy były lżejsze, a armie bardziej mobilne. Super istotne było to też w kwestii starożytnego motokomando, czyli rydwanów. Im taki pojazd lżejszy, tym szybciej się porusza, a co za tym idzie, szybciej też leci miotane z niego śmiercionośne ustrojstwo. Wszystkie wymienione dziś odkrycia uznajemy za tak nieodłączny element rzeczywistości, że naprawdę ciężko nam wyobrazić sobie świat bez tego wszystkiego, ale taki świat istniał i zamieszkiwali go ludzie, którzy przez tysiąclecia stworzyli masę konceptów, które do tej pory wpływają na nasze życia. Poza dzisiaj omówionymi przykładami moglibyśmy też wymienić pismo, matmę, koncept piekła, instytucję małżeństwa. Mnóstwo idei powstało również oczywiście już poza starożytnością, na której się dzisiaj skupiliśmy. Chcecie je poznać? To się super składa. Bo chcemy Wam serdecznie polecić książkę, albo jak brzmi podtytuł, małą książeczkę o wielkich koncepcjach, czyli Wielkie idee dla zabieganych Johnny'ego Thompsona. To jest zresztą ten sam gość, który napisał Filozofię dla zabieganych, którą swojego czasu bardzo mocno Wam też tutaj polecaliśmy. No i robimy to nadal. Tutaj autor tradycyjnie w przystępny dla siebie sposób opisuje już nie jak powstały wielkie koncepcje filozoficzne, a jak powstały rzeczy, które zmieniły świat, zmieniły ludzkość, ale tutaj nie ma wyłącznie słodzenia. Są również kwestie, które nigdy wydarzyć się nie powinny, typu faszyzm chociażby. Czasowo też macie tutaj pełny przegląd od starożytności, a nawet prehistorii po współczesność, bo jest tu choćby rozdział o sztucznej inteligencji. Z tą książką nie tylko nie będziecie się nudzić, ale też mnóstwo się nauczycie o naszym, z wielu powodów, ciekawym gatunku. Link do zakupu znajdziecie w opisie. Koniecznie sięgnijcie po wielkie idee dla zabieganych, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka było wydawnictwo Insignis.